Remik. O, to ja założę taki jak tata.
Te.
Jak Remik nie chce tego skina na niego patrzeć. Albo nie.
O! Piesek jest fajny.
Tylko muszę dobrać jakiś plecak do niego.
Daj sobie spokój z plecakiem, lecimy po prostu, tak.
Ale on ma pazury. Różowe.
Dobra, ta gierka i kończymy, przynajmniej ja kończę.
Remik, a ty też musisz, ty też kończysz?
Co?
Remik. Remik.
Halo?
Remik, a ty po tej grze już kończysz?
Halo?
No halo. Czy ty po tej grze już kończysz?
O, mów mi. Nie.
A, ok. To dobra. Bo mój tata gra ostatnią grę.
Dobra.
Dajcie znać, jak skoczycie.
Ja skoczyłem dawno.
Okej.
A co?
Chciałeś lecieć na bossa, to ja lecę na bossa.
No też.
Dobra.
One, two, three, a seven, seven. Boże, ile tu ludzi ląduje na jedną miejscówkę.
Zero.
Inną. Nie, no te... O, w końcu na tym bossie tyle ludzi nie ląduje. A tam na jedną miejscówkę aż trzy, cztery drużyny leciały.
O, automatik.
A, bo ja mam ekwipunek.
Dobra, żartuję, jeden chłop tu przeleciał.
Oh my gosh. Ja, ej, ja się typowi wbijam przez okno na chatę. Oh my gosh. Pałę mam. Pała. Tak, bo ja mam takie lekkie problemy. Gdzie wy polecieliście?
No. Na lokację.
No tamtego bossa lecieliście. Aha. Nie wiem, czy nie to po mnie. Nie po mnie. O, dwadzieścia sześć H P. Nie uciekam, nie uciekam, nie uciekam.
Kurde, gdzie wy z nim walczycie?
Widzę tam też typa. Boże. O, jaki stres. Lecę do was.
Z tyłu, z tyłu masz, z tyłu, z tyłu.
Dobra, do, lecę ci pomóc, do.
Rozbija, rozbija ten. Uważaj, wali do ciebie. Dobra.
To lecę pomóc, lecę pomóc.
Bandaże sobie są.
O. Jestem już, jestem już. Dobra, walę ich od pleców, walę ich od pleców. O, co tu się dzieje? Panie Janie, co tu się dzieje? O, oni są na dole, na dole są.
Dobra, oni tu mają deda. Oni tu mają deda.
Leżą.
Tylko y, odwróćcie mnie. Bo ja to ja się poświęciłem i rzuciłem wszystkie y, bomby pod siebie i wysadziłem.
Czekaj. Aptekę biorę.
Gdzie ty leżysz?
Na dole.
Y, re, koło Remika. Y, ja się wysadziłem y, i się poświęciłem jednocześnie. Ej, przyjdziemy tu później, odwróćcie mnie. E, Remik, e, tu jest blisko odrodzenia, idź tam.
Dobra, czekaj. Dobra, zaznacz to, proszę pan. Rzuci pan to?
E, dobra, poczekaj, gdzie my jesteśmy? Tutaj jest reboot.
Wiem, wiem, wiem. Lecimy do sklepiku, bo ja muszę sobie...
Tata, apteka tam była! Tata, apteka! Apteka tu. Koło ciebie.
Lec... Ja lecę do sklepu yy, po tego.
Tutaj, w obok. Dobra.
A, widzę.
Jak coś, ja lecę do...
Dobra.
Gdzie jest sklepik? Tu jest sklep. Lecimy tu. Bo ja tam lecę i ja lecę tam.
Ej, ktoś tu się rebootuje. A, to ja się rebootowałem, okej.
Dobra, siadajcie.
Kurde, cały rycerz, a ja mam...
Zaznaczyłem wam. Tu typy są, dawać kolejny tam.
Ja mam dead. Ja mam deada. Dobra, odwróćcie mnie jeszcze raz.
Ale jesteś zabezpieczony.
Oni lecą za mną. Oni lecą za mną. No to to pa... No ja nie przeżyję chyba. No oni jadą za mną.
To tata, leć po moją kartę.
Ja już mam twoją kartę.
Nie masz.
Odwróć go, odwróć. Ja się nimi zajmę, a potem ich zabijemy we w trójkę. Go zabijemy, bo on jest ze mną na solo. Siema, tak. Typa pogięło.
Ej, no gdzie ja mam twoją kartę? Nie mam twojej karty.
Do góry, do góry, bo...
Może ja nie wytrzymię.
A nie, nie, nie. Idź po... W dół.
Czekaj, bo on ma dwóch na sobie.
Dobra, nie, wy mnie nie odrodzicie, nie znajdziecie tej karty.
Ja muszę uciekać tu. Ja muszę szybsze auto. Ja się kryję, ja się kryję.
Nie tu. Nie tu.
Tam się idę po twoją kartę.
Tu, tam, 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 tam. No tam, tata, nie tu, tu, tu.
Tu?
Ku, a tata.
No, ale ja nie...
Tam to było zabudowane.
Zabudowane.
Do tyłu idź.
Mam twoją kartę, mam twoją kartę.
Tyły.
Tu?
Nie tu, nie tu, nie tu, nie tu. Do tyłu.
A, dobra. Okej.
Nie, ale to są typy!
Nie tu.
Dobra, Tymek, sorry, ale...
Dobra, już ktoś wziął moją kartę.
No, kurwa.
No to jest chyba po mnie.
E, Remik, odwróć mnie, ja tatę, po, po tatę pójdę.
Ale mam furę!
Na czwórę, która nie jeździ, z tego co widzę.
Nie, bo na mapę, na mapę spojrzałem. Nie lecz chyba po tamtym, nie wiem, bo ty chyba giniesz, powiem ci.
Rozumiem, Tymix, że ty teraz idziesz mnie szukać. O.
Nie, ja wiem, gdzie ty jesteś. To zaznaczone na mapie. Ty też, ty patrz, dla mnie miał mityczek. Mityczka.
No ładnie, ładnie, go szybko załatwiłeś, ale on zaczął uciekać, to było dziwne. Strzelił do ciebie parę razy i zaczął uciekać.
To są boty. Nie, to są dziewięćdziesiąt botów albo... Ciebie ile? No,
No kurde! Nie no, to są kamperzy.
Co, zdjęli cię?
chłopie.
Aha.
To są kamperzy.
No to znowu zostałem sam. Ja idę do tego sklepiku po leczenie. Gdzie, gdzie ten sklepik jest? Jak się ten sklepik otwiera?
Tutaj jest takie wejście dolne.
A tu jest. O Boże. O,
<clears throat> Dobra, poszli stamtąd. We, e, kup se aptekę, kup se aptekę.
Już, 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 już. Nie szybko sami.
Albo tą bańkę.
Cześć, ja się tak kupię.
Ale coś do leczenia se kup, bo będziesz musiał po nas iść.
A wy ślepy?
Znaczy mnie to zaraz zgaśnie.
Dobra, to leczenie, dobra, wywalam pałkę.
Tak, y, y, bieg, y, biegnij po tatę, tata zaraz umrze.
No.
Y, masz dziewięćdziesiąt osiem sekund.
Leczę, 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 leczę. No ja tej pałki nie używam. Gdzie jest moje auto?
Było.
Biorę duszka, biorę duszka. Chodź tu mały. Zdążę, zdążę, zdążę. Leczę, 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 dawaj, dawaj.
No nie.
Zdążę, zdążę! Spokojnie.
Ty miksa podniosłeś? Dobra.
Dwie apteki na luzie. Tam. I wracam się po, po pałkę.
Gruba akcja, powiem wam szczerze, gruba. O, typ jakiś tam lezie.
Tam typy! Typek tam był!
No był, był.
Ty też typy! Jezu, pałka mi się kończy, no i super. Bo ja tam mogę was uleczyć. Ja sobie rzucę ten smoka, legend tego.
Wiesz co, ty może siebie ulecz. Bo jesteś na strzała.
Uleczę was dwa dni. Ja mam plan, ja mam plan, ja, ja na spokojnie, na spokojnie, na spokojnie. Tak. O nie, to tu jest. Dobra. Takie broni wystarczy.
Macie jakieś bronie?
Tak, ja mam pistolet.
Albo jakieś tam.
<laughs> Ale przynajmniej mam sto procent życia.
No, no ja biał, ja niebieskiego nie mam.
Tata, chodź tu, dam ci jakieś bronie.
Wiesz co, ja właśnie podchodzę do dwóch skrzynek, także spoko.
Dobra.
A, moja pałka się kończy.
Gdzie ty, Tymek, jesteś? A.
O, mam asystę. No, asystę dostałem.
Brawo ty.
Aha.
Nie wiem za co, ale dostałem asystę.
Liginą. Jesteśmy koło bossa jak coś. Może mamy szansę jeszcze go pokonać.
Masz, młody, weź.
Moja pałeczka.
Zawsze coś.
Dzięki.
Błagam, pałeczka. Macie.
Dobra.
Wow, tu się da...
Mój, to moja ulubiona broń.
Hajsiwa się tu zbiera, fajnie.
Ej, sorry, nie, nie wiem. To nie,
Ej, gdzie jest to... Ten holoskręt?
nie wiem. Zniknął, chłopie. Chłopie. Ja miałem... Tu on był i on nagle zniknął mi. Ej, dobra, dawaj, zdożamy ich. Ja już się skupiam i dojeżdżamy. Koniec. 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 Oni są chyba we, we trójkę. Nieważne. Leży? Pałka!
Ja, ja to ledwo przeżyłem.
Czyli leży?
Jestem na koń...
Ej, mam... Mam aptekę dla ciebie. Chodź tu, tata, tylko.
Legendarna snajpa.
Tata.
Jestem.
Czekaj, bo to typek! Leży, leży, on leży, on leży, go, weź go, bij. Zabij go, zabij go, zabij go, dostał plecy, dostał plecy.
Skąd?
Chowaj się do mnie, podejdź, tu. Obaj do mnie, do tyłu, do tyłu, do tyłu. Ach.
No.
Ach. Dobra, no niestety. Ale słuchajcie, siódme miejsce, no więc jak gdyby... Dosyć dobra opcja mimo wszystko.
I.
Dobra, dzięki za wszystko. Hejo.
Aha, tata.
Na razie.
Remi, dawaj do lobby.
Dobra, ja...
Ej, Remi, gramy z Sofią?